Du meine Arbeit für richtig hältst.
I okazało się, że to jest amerykańska grupa i ta amerykańskość dzisiaj jest problemem, dzisiaj jest powodem do zamknięcia stacji.
Polski system podatkowy jest dziurawy. Podczas gdy szary Kowalski oddaje kilkadziesiąt procent ze swojej pensji, olbrzymie zagraniczne firmy potrafią nie dołożyć się do budżetu Polski niemal wcale. Zatem które firmy budują nasze drogi i szpitale, a które wyprowadzają kapitał za granicę tak, abyśmy nigdy go nie zobaczyli? To, że francuska sieć komórkowa na każdą złotówkę zapłaconego podatku otrzymała niemal 10 złotych pomocy publicznej. Pomyślicie, że to jakiś żart. Nie. To realia polskiego rynku, gdzie podatnik zamiast łatać dziury w ZUS-ie czy służbie zdrowia, sponsoruje działalność obcej firmy telekomunikacyjnej.
Witam Was bardzo serdecznie dzisiejszym tematem, by zrozumieć, chciałbym poruszyć temat inflacji, bo oglądając materiał Wardęgi, którego serdecznie pozdrawiam i bardzo go szanuję za to, co robi, ale smutne jest to, że to jest kolejna osoba, która nie ma wiary w nasze społeczeństwo i w nas ludzi. Tak już mamy to zakorzenione, że każdy polityk kłamie i oszukuje, że to staje się naszą takim piętą achillesową i zmorą, która może nas nie wyciągnąć z tego, w czym jesteśmy. Bo i to więcej youtuberów oglądałem, to tak samo jak do Polskiego Ładu. Nikt nie wgłębi się w ten temat, nie poczytają, a narzekają. I to jest przerażające, tak? To tak samo jak wielu ludzi, poziom życia w Polsce bardzo się zwiększył, bo byliśmy na poziomie Ukrainy, a teraz Ukraińcy przyjeżdżają do nas, a ludzie nadal marudzą, nadal nie widzą, kto im to polepszył i dlaczego. I moim zdaniem to nie jest tylko Unia, bo za czasów PO to ja stąd spierdzielałem. Jak za czasów tu PO przyjeżdżałem, to zarabiałem 1000-1300 na rękę, a na przykład opłacenie w Warszawie kawalerki wychodziło mi 1500, a 1600 chyba z rachunkami, czy tam trochę więcej. To była masakra. No i wracajmy do tych inflacji, bo ludzie widzę, że nie mają świadomości, skąd ona się bierze. Ja widzę dwa źródła, ich może jest jeszcze więcej. Jedno źródło to jest takie, że na przykład jak pracuję teraz w tej fabryce NGK, jak wcześniej mnie tam nie było, to oni mieli postojowe, tak jak na przykład wujek w Niemczech stoi, czy inne fabryki zamykają, nie chcą, żeby ten wirus się rozszerzał, Ale muszą tym ludziom płacić. I na przykład taki człowiek się wtedy cieszy, o, mam darmową kasę, ale musi być świadome, że za parę miesięcy czy pół roku on odczuje to, że ta darmowa kasa to nie była darmowa, ponieważ zakład wtedy zwiększa cenę swojego produktu, żeby sobie to odbić. Albo na przykład jeśli w zakładzie są dodatkowo środki higieniczne, czyli te płyny dezynfekujące, maseczki rozdaje tam pracownikom, czy inne rzeczy, czy na przykład dodatkowe szkolenia BHP, to są koszty, które zostaną też wliczone do tego produktu. I ten produkt jest coraz droższy, czyli idzie inflacja. Jeśli my produkujemy filtr do aut, auto ma jeszcze więcej części, gdzie te wszystkie części idą do góry, to ta cena auta też jest coraz to droższa. Jeśli nowe auta są coraz droższe, to ktoś sobie myśli nagle w tym rynku starych samochodów, no to kurczę, my też musimy podnosić ceny, tak? To czyli mój stary Opel nie jest warty już 1000 zł, tylko na przykład 1500 i stare auta też idą do góry. Jeśli mamy inne czynniki, jest teraz wojna między Chinami a Amerykanami i ktoś się tam coś pokłócił, nie ma pewnych części, albo ktoś nie chce dać komuś surowce i mamy teraz zastój na przykład w fabryce, nawet nie przez koronawirusa, tylko z braku pewnych surowców, to ta cena też będzie wzrastała. Dlaczego? Bo mamy kolejny postój. Też takie właśnie czynniki jak podaż i popyt. Jeśli nie możemy dostać auta nowego, to automatycznie ludzie będą kupować auta używane. Jeśli większy popyt jest na auta używane, to też ta cena wzrasta. Jeśli na przykład nie mamy jakichś surowców, bo jeden kraj to blokuje, jest mniej tych surowców na rynku, to cena też wzrasta, bo popyt na przykład jest taki sam, a jest mniej tych surowców, czyli trzeba go drożej sprzedać, żeby nie wszyscy mogli go mieć. No wiecie, to tak samo z usługami, to wszystko fajnie, fajnie współpracuje i działa, tylko trzeba zrozumieć dlaczego. Patrzcie, kolejnym takim fajnym przykładem, który mi się nasuwa, to jest strefa ekonomiczna w Gliwicach. Kiedyś na Śląsku było mnóstwo kopalń i powoli je zamykali. Czyli było dość dużo pracowników, którzy pracowali w ciężkich warunkach, byli pracowici, no i zarabiali na przykład w stosunku do zachodu trochę mniejsze pieniążki. Ale bo na kopalniach też większe, bo się ryzykowało życie i tam też było straszne warunki, tak jak mój ojciec był górnikiem i miał pylicę, płuca bardzo siadają. I na przykład wtedy wykorzystują to inne korporacje, wchodzimy do Unii i buduje się taka strefa ekonomiczna, gdzie masz dużo różnych fabryk zagranicznych, podstawiają kapitał. I na przykład Szkoda, że to nie było bardziej na takich wyrównanych, bo tak słyszę, że właśnie dużo tych korporacji, które zaczynały, chciały dać tam godne wynagrodzenie, czyli załóżmy na tamte czasy 4000 zł, żeby wam zostało w kieszeni brutto, ale stwierdzili nasi rodacy, że na przykład my weźmiemy w łapę trochę, a oni będą tam robić za 1500 albo tam 1300, jak to się wtedy wszystko zaczynało, ale to już jest inny temat. I patrzcie, wy nawet niekiedy, gdy ludzie nawet, bo w ludziach jest siła, jeśli by ludzie by powiedzieli, nie, my chcemy zarabiać trochę więcej i godniej, to by się udało, tylko że u nas nie ma tego zjednoczenia i to też jest im na rękę, bo ludzie się nie umią zgrać razem.
Robert, jak ty się rozgadujesz, o Boże jedyny, jak ty się rozgadujesz, a tutaj już widz czeka, się nie może doczekać. Witamy cię serdecznie, jak masz na imię?
Witam Was serdecznie, z tej strony Robert Pisula, też taki skromny youtuber.
Sami youtuberzy dzisiaj. Witamy cię. Jaki kanał, powiedz?
Wiesz co, to jest taki mój życiowy, tylko też od fotowoltaiki i pompy ciepła, tak samo jak ty robię filmiki obserwacyjne z tego, co właśnie tam sobie rejestruję.
Okej, no dobra. Masz jakieś pytanie pewnie.
Tak, mam pytanie właśnie, a można zadać pytanie na temat fotowoltaiki? Się zapytać?
Kurczę, człowieku, możesz zapytać nawet o co chcesz, możesz zapytać.
O, to super, bo patrzcie, ja tak myślałem, myśleliście nad tym, co zrobić, czy mamy jakąś w ogóle moc, żeby się na przykład przeciwstawić, bo na przykład jak jesteś 20-30% oddawania energii, to dla mnie jest to dosyć równe i znaczy takie, że uczciwe.
Że uczciwe według ciebie, tak?
Tak, ale jeśli wprowadzają stałe opłaty, których kiedyś nie było, to zaczyna mi się trochę robić chamskie. I na przykład, czy moglibyśmy się temu przeciwstawić? Coś takiego jak robi na przykład Stany Zjednoczone sankcja Rosjanom, bo za bardzo tam skaczą i grożą, to na przykład czy my byśmy mogli wszyscy na przykład włączyć ten prąd w lato na parę dni i pokazać im, że mogą stracić tą energię?
Pewnie możemy, tylko dziękuję ci bardzo za telefon. Pewnie możemy, tylko czy ktoś będzie patrzył na to, jeżeli z tego co patrzyłem w tym roku, to jest, my jesteśmy jakimś 8%, czy nawet nie wiem, czy aż tyle energii, która jest produkowana w taki słoneczny dzień, więc nie wiem, czy my jesteśmy w stanie. Co ty, Robercie, na ten temat uważasz? A mamy drugiego widza, więc szybciutko odpowiedz.
Wiesz co, znowu wracamy do tematów politycznych. Ja uważam, że jako społeczność, gdyby na przykład w taki bardzo gorący dzień, kiedy tego prądu do klimy i tak dalej jest potrzebne, i gdyby faktycznie, nie wiem, przynajmniej z 50% ludzi posiadających systemy fotowoltaiczne wyłączyło te systemy, to byłoby zauważone w systemie energetycznym, ale pamiętaj, że to wszystko działa w ramach europejskich systemów wsparcia. Jeżeli tutaj gdzieś coś zabraknie, to prąd popłynie z Niemiec, z Litwy, skądkolwiek indziej, to raczej, wiesz co, ja bardziej uważam, że pora głosować i wybierać młodych ludzi, nie tych starych pryków, którzy po prostu mają pełno uzależnień, siedzą w portfelach zupełnie innych ludzi. Podejrzewam, że pokolenie, Waldek, twoich dzieci, mojej córy, to być może będzie to pokolenie, które naprawdę da radę cokolwiek zmienić. Pokolenie nasze, naszych ojców, jeżeli żyją, to naszych dziadków, musi odejść, żeby była szansa na jakieś większe, prawdziwe zmiany.
Mamy kolejnego. Można, słuchaj, ale czy to coś da, czy ktoś słucha w ogóle, czy ktoś słucha? Tutaj nikt nie słucha, jak była próba przez, jak to się nazywało? Branżę fotowoltaiczną, ta petycja, którą żeśmy tam próbowali troszeczkę ruszyć, wszyscy się podpisywali, bardzo dużo osób się podpisało i co z tego? Z Senatu wróciło do Sejmu, prezydent podpisał, dziękuję, do widzenia, pozamiatane. Słuchajcie,
Ale są właśnie te czynniki handlowe, w które nawet nam pomagają i nawet nie musimy walczyć o to. To tak samo jak walczyliśmy o niepodległość, nie umieliśmy się razem dogadać chłopi ze szlachtą i nigdy nasze powstania nie były, nie okryły się sławą czy sukcesem, bo nie było właśnie tego zjednoczenia i tu jest ten problem. Ale są właśnie pewne mechanizmy, gdzie właśnie jeden z drugim się pobije, czyli Niemiec z Ruskiem, powstaje nam szansa i odzyskujemy niepodległość. Tak samo w tych fabrykach. Tych fabryk było tak dużo, rynek potrzebował, gospodarczy się rozwijał i na przykład coraz mniej było pracowników. Jeśli jest coraz mniej pracowników, to na przykład fabryka A chce i zwiększa swój produkt, albo ma ich brak, chce mieć lepszych tych pracowników, daje trochę więcej, żeby ich przyciągnąć. Jeśli A daje trochę więcej, C ich traci i X też ich traci, to X mówi, kurczę, dobra, my wyrównamy. Na przykład fabryka G sobie oblicza, że kurczę, no my chcemy jeszcze więcej i bardziej, to na przykład znowu jeszcze cenami ich przyciąga, że na przykład daje wam już na rękę 2,5. I moim zdaniem tak to się właśnie bez naszej walki trochę poprawiało. Też właśnie to zahamowali tym, że mamy teraz tanią siłę roboczą z Ukrainy i też możecie się cieszyć, że tego też właśnie trochę nie rozumiem, że ludzie właśnie się poprawia, a dalej tego nie doceniają i marudzą. A na przykład kiedyś byliśmy na poziomie Ukrainy, a teraz oni tu pracują i zobaczcie sobie, ile u nich są zarobki, ile można za to kupić i ile można u nas kupić. Do tego fragmentu, co Wam wykleiłem, pozdrawiam pana Roberta od akumulatorów i pana Waldka od paneli fotowoltaicznej pompy ciepła, świetną robotę robią. Tylko co jest smutnego u nas? Że my, tak jak pan Robert mówił, liczymy tylko na kolejne pokolenie i kolejne i kolejne. Każdy to rzuca na kogoś barki, zamiast my zacząć, tak? Coś pięknego, że zrobili inicjatywę, podpisali petycję. Sorry, na przykład załóżmy, że 2 miliony jest użytkowników paneli fotowoltaicznych i oni mają potencjał, bo oni mają dużo wyświetleń, tak? Mogą być przywódcami.
I mogą zgromadzić tych ludzi. I jeśli zebrali tylko 150 tysięcy, załóżmy, i to nie dało rady, to dlaczego się poddawać? Dlaczego na przykład powstanie poszło tylko 1/3 chłopów i 1/2 szlachty i nie wyszło? To inaczej patrzmy, nie próbujmy wtedy, tak? Nie mamy siły, nie próbujemy. Jest powstanie warszawskie, wiemy, że jest nas mało, jesteśmy na straconej pozycji, to nie wykrwawiamy się do końca. Tylko szukajmy metody, żeby dotrzeć do większej ilości, żeby zebrać prawie wszystko, tak? Nawet jeśli polski głos się nie liczy, to wiemy, że tych paneli fotowoltaicznych na świecie jest więcej i że Niemcy tak samo mają niezbyt ciekawe teraz umowy. A mamy internet. Ludzie się uczą języków. Możemy się zjednoczyć światowo czy w całej Europie i wtedy mamy chyba jakiś głos. Ja jestem takim człowiekiem, że szukam rozwiązań, nie poddaję się, tak? A nie to, że zrzucam odpowiedzialność całą na kolejne pokolenie, tak? No, nam się nie udało, albo źle próbowaliśmy. Wyciągnijmy wnioski. Dlaczego? Dlaczego nam nie wyszło? Co nam zabrakło? Jak możemy inaczej dotrzeć do na przykład człowieka czy do społeczeństwa? Takie jest moje zdanie. Nie wiem, jak wy myślicie. A teraz przejdźmy do tej trochę ciemniejszej strony inflacji, czyli jak państwo ma swój budżet, ma też budżet awaryjny i na przykład jak była ta tarcza kryzysowa, poszło ileś pieniążków, ale teraz pytanie, ile było tych pieniążków dodrukowanych sztucznych, że wpuściliśmy nowe, puste pieniądze do obiegu, gdzie niszczy to naszą złotówkę. Czyli jak złotówka idzie mocno do góry, to znaczy, że my coraz więcej tych pieniędzy wydrukowywaliśmy i idzie nasza inflacja. Jeśli to się dzieje w kraju i mamy swoje produkty, to jeszcze tam pal licho, ale my dużo sprowadzamy. I na przykład taki przykład, jak mi mówi sąsiad, że przyjeżdża do niego z Niemiec rodzina i przywiózł tam 4, załóżmy, słoiki Nutelli, takie litrowe, i to go kosztowało 2-3 euro, gdzie to u nas jest jakieś 16 zł, a u nas taki słoik kosztuje 25 zł. Dlaczego? Bo jeśli ten słoik był u nich produkowany, to my musimy więcej zapłacić, jeśli nasza złotówka jest mniej warta. Jeśli na przykład nasza złotówka stała 4 zł za euro, a teraz stoi 4,5, czyli ten produkt jest droższy i mamy też kolejny efekt takiej, można powiedzieć, inflacji. Mam nadzieję, że to jest wszystko zrozumiale i czytelne. Jak nie, to zadajcie pytania, a jak ja źle mówię, to poprawcie mnie, bo chętnie ten program, właśnie ten kanał zrobiłem, żeby zrozumieć więcej, się tym dzielić i tak samo poprawić się, jeśli ja się mylę, że właśnie opublikowuję swoje myśli i mogę zmienić zdanie.
I wracając właśnie do tego państwa, jeśli była ta tarcza antykryzysowa i dodrukowaliśmy więcej pieniędzy, niż mieliśmy w budżecie i na przykład daliśmy to ludziom, którzy na przykład aktorom, czy hotelom, czy jakimś firmom, które były zamknięte i na przykład można było się cieszyć, bo nie pracowaliśmy, a mieliśmy za co żyć, to jest taki sam przykład jak z tą fabryką. To się później na nas odbije, bo właśnie nasz pieniądz będzie słabszy i będziemy mogli mniej za niego kupić. No i wróć, bo jeszcze warto by było o czymś powiedzieć ważnym, poruszyć parę tematów, bo jeszcze może Wam się coś pomylić z inflacją, coś takiego jak na przykład ten rurociąg gazowy wybuchł w Rosji. Jak teraz mamy wojnę nie polityczne, tylko gospodarcze, że na przykład Ameryka z Chinami się tam blokują i na przykład tak jak węgiel było trudniej go sprowadzić, ceny węgla poszły w górę, czy na przykład gazu było mniej, bo ten rurociąg albo ten tam gdzie to wydobywają w Rosji wybuchł, to od razu ceny właśnie idą w górę, bo tak jak Wam mówiłem, jest popyt, jest mało tego towaru, to idzie cena w górę i to tak samo ten gaz, czy węgiel, czy od razu energia też idzie w górę, bo jak mamy tego węgla mniej, nie umiemy go pozyskać, to ceny w górę. Musimy też właśnie być tego świadomi. Ale musicie być tego świadomi, że Wam się wtedy należy większa też płaca. Musicie też walczyć o swoje. Tak samo jak w NGK czekam, bo ukłony dla tego zakładu, bo więcej przykładowo zarobił i dał większe premie pracownikom. Nagram właśnie też o tym filmik, o pracy w NGK, roczne podsumowanie. I też chodzą pogłoski, że w styczniu będą wyrównywać inflację, czyli załóżmy tam 8% straciliśmy, to 8% pójdą wasze pensje do góry, żeby to było umiarkowane. I tak trzeba robić. A jak macie nieuczciwego pracodawcę, który swój towar sprzedaje drożej, ale nie chce pracownikom zapłacić więcej, chce was wyzyskać, no to musicie się jednoczyć i walczyć o swoje.